Ech, Boże. Halo. Dobra. Okej. Dobra. Dobrze. Dobrze.
Halo.
Halo, halo, siema.
Siema.
Siema, Jasiu, siema. O Jezu, kur... Czaczek. Dobra. A, pa, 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 co my gramy? Co?
Ej, patrz co ci teraz robię, patrz co ci teraz robię na live'ie.
No. Na TikToku?
No. Masę różyczek ci wysyłam.
O kurde, dziękuję ci bardzo. O, kto tutaj ustawia to? Uuu, dwadzieścia siedem różyczek, o kurczę, dziękuję ci bardzo. Dzięki, dzięki, dzięki wielkie. U, ja się jeszcze nie obudziłem, a ty już mi tyle różyczek. Super, dziękuję ci, Jasiu. Dzięki. Co gramy w takim razie? Decyduj.
Jeszcze jedna różyczka leci.
Uuu, super, bardzo ci dziękuję, Jasiu. O kurde, to się nazywa gest. Dziękuję. Super, bardzo ci dziękuję. E, w co gramy? Chcesz O G czy zwykły?
O G.
O G, okej. Dobra, super.
Ej, możesz mi jakiegoś skina kupić?
<laughs> Nie, nie mam hajsu tyle, żeby ci kupić. Chciał... Jakbym miał tyle, żeby kupić, to bym ci kupił, ale no, no nie mam nic. Nie?
Nie mam, sam sobie nie kupuję. Czekam na jakieś ciekawe w ogóle. Są w ogóle jakieś ciekawe? Chyba nie ma nic teraz, co? Ciekawego ja...
Jest taka fajna baba, możesz sobie ją kupić, bo widziałem, ile masz fajdelcy. O, fajna jest taka, y, ta, co ma takiego jednorożca przyczepionego.
Jednorożca? Która?
No.
A. A ta z jednorożcem. No wiem, wiem, ale ja chyba czekam, wiesz, chciałbym, wiesz, kogo bym chciał?
Fajna jest.
Thora na przykład z Marvela. To było fajnie. Ale właśnie było ostatnio Hulk, ale nie było Thora.
Albo... A, a, a nie Travisa Scotta?
Nie, ja nie jestem fanem jakoś specjalnie. Kto to w ogóle jest? Kto to jest? To jest jakiś youtuber, co?
Nie wiem.
Streamer? Czy co?
No to jest taki piosenka z Travis Scott.
No, to nie, to ja nie, tam...
Każdy.
Cześć, zobaczymy, kto to jest. Nie, to amerykański raper i wokalista i autor tekstów. Ja nie słucham rapu zbytnio. Więc nawet nic mi nie mówi.
On ma win, fin, fin.
Co?
On tak śpiewa. Fin, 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 fin.
Kurde.
A znasz Kotorgę może?
Nie kojarzę. Na...
Znasz ko- Kotorgę może?
Kotorgę?
Kotorgę z TikToka.
Nie, nie, nie znam. No powiem ci, że oprócz TikToka raczej nie oglądam. Że w sensie jako tako.
A wiesz, że, wiesz, że, chłopie, wiesz, że ja ci wysłałem moje wszystkie różyczki?
Dziękuję ci bardzo za to. W sensie mega to doceniam, co? Że nie było. Że mega to doceniam i cieszę się, że ci się chce ze mną grać, bo to jest super. Też?
No i chłopie, patrzę, że, że ja z tobą, że ty włączasz Fortnite, to mówię, o kurde, muszę z tobą zagrać, aż wywaliłem moich kolegów, bo dawno strasznie z tobą nie grałem i chciałem bardzo z tobą zagrać.
O. Mm, to, to super. To dziękuję ci bardzo. Gdzie lecimy?
Nie wiem, moja ulubiona miejscówka to jest...
No to dajemy farma. Go! Lego! Siema football.
Let's go.
Let's go.
Let's go.
Jak tam ci dzionek mija? Dobrze?
Dobrze.
Dobrze.
No, szko- tylko, że chociaż szkoda, że mam połamaną nogę, ale już chodzę normalnie, nie mam gipsu, nie mam ortezy.
A kiedy sobie połamałeś?
Eee, kurde, zapomniałem. Ale na łyżwach połamałem, ale już chodzę normalnie, do, niedługo do szkoły startuję.
Aha. To...
Chodzę normalnie jak człowiek, kulej, nie kuleję.
Czyli miałeś wolne teraz długi czas?
Bardzo długo, dwa miesiące.
O kurczę. Jeden na dużym domku jest.
No i gips miałem. Ej, a ile mogę rundek sobie zagrać?
Nie wiem, no na razie, na razie gramy, nie? W sensie na razie nie planuję dzisiaj tylko zmienić Kamil do końca. Mogę zagrać please do końca? E, no zobaczymy, kto, kto będzie grać, zobaczymy, ile będzie chętnych, po tej będziemy grali. Dalej, jeszcze godzinka myślę w Fortnite.
Minigun.
Od razu.
Na mnie jest typ.
A będę mógł jeszcze jedna rundkę z tobą zagrać?
Tak, tak, to na pewno. Kurde, powalił mnie. To jest spokojem.
A mało ma? Mało ma?
Ja mnie powalił. Mnie powalił niestety, przepraszam.
Ale z minigana go wjeżdżam, z minigana go wjeżdżam, stary.
Zrąbałem.
I minigun. Ta, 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 ta. Amo nie mam.
Elo, elo. Później live nie, bo ja idę na koncert tego, jak on się nazywa? Eee, na jakiś koncert idę na osiemnastą, teraz mi wyleciało. Koje te? Na koje?
Już się podnosimy tylko.
Spoko, luzik. Idę na koncert na osiemnastą, więc teraz dwie i pół godziny. Myślę, że Valoranta chcę w końcu zagrać. Na str-
Życzę ci dobrego koncertu.
No, dzięki, dzięki. Idę na... Czekaj, jak on ma? Kurde, teraz mi wyleciało, jak się nazywa ten...
A co on śpiewa?
Eee, czekaj. Zaraz się zapytam, czy on na co my idziemy do kina. Znaczy do kina, na koncert. Ta, taki... Zaraz mi wyleciało. To... Już widzę. Czy ja to mam zapisane? Czesław Mozil.
O.
Kojarzysz?
Mhm.
No, na Mozilla idę.
Dobra,
Na koncert. Na... Później, więc... Nie będzie streamka, więc myślę, że tak dwie i pół godziny do piętnastej. Tak coś koło tego bym chciał zagrać.
A ja niedługo chyba na spacer idę.
Uuu, ładna pogoda jest super, bo też byłem dzisiaj.
Jakieś piętnaście.
A jutro, jutro czy będzie live? Nie wiem, czy jutro będzie live. Pewnie nie, bo ja tak co dwa dni streamuję. Więc pewnie...
Kroki, kroki.
Gdzie? Zaznacz.
Yy, tutaj, ale to jakieś...
Za domkiem, co?
Yy, trzy aż kroki, trzy aż kroki. Ale oni się walą. Idę pomóc. Nawet chyba mi tu...
Powaliłem. Trzech powalonych. Ale ja nie mam mocy i to jest problem. Dobra, ja coś wezmę. Za chwilę nas dojadą, a ja nic nie mam.
Ej, wy się spak... Wy się w ogóle s- y, ten, że... No wiecie, o co chodzi, że ja dołączyłem?
Tak, wiem, maszynista piwo, że dołączyłeś. Bo ci tutaj pozwoliłem na to.
Aha. Dzięki.
Luzik.
Ej, ktoś ile snajperka kosztuje? A to snajperki nie ma. Aj, aj, aj.
Wiem, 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 że dołączyłeś. Co ja chcę grać? Którymi rzeczami? Nie wiem. No ale gramy sobie tymi. Kuba, a jaki masz nick? Myślę, że potem będziesz mógł zagrać. A Kamil, ty...
Ej, brama!
No.
Brama, trzymaj, trzymaj minisy.
Dawaj, dawaj, bo nic nie mam. O, gracias. Myślę, że Kuba będziesz mógł po tym zagrać.
Myślę, że po tym będziesz mógł, bo będziemy potrzebowali czwartego do składu. Kurczę, coś mi Wi-Fi siada. Ojej, na mnie!
Pompa leci.
siedemdziesiąt pięć.
Powalony.
Twin Peak.
Dobra, nie wiem, coś nie siada, jakieś lagi, ja nie wiem, o co chodzi.
Tylko tą rundę dogram. A i tylko tą rundę muszę dograć.
No, okej, szkoda, ale no dobra.
Będę mógł ciocia jeszcze jedno?
Co?
Nie, do mojej cioci mówię.
Okej, okej. Luzik. Luźno.
Ej, może jak wrócę, to może zagram jeszcze z tobą.
Ale to, no, to daj znać, o której wrócisz. Jeśli będzie live, to jakoś się zgadamy, nie?
No. A o której, o której myślicie wracamy? Nie wiem, na, jak, na jakieś trzydzieści dwadzieścia minut. A, mniej niż pół godziny. Nie, nie mniej. Pół godziny.
No, myślę, że będę jeszcze grał.
To z tobą będę mógł zagrać jeszcze?
Myślę, że myślę, że damy radę. Myślę, że damy radę. Siema, Krasnal. Uuu. Dobra, chodźmy do strefy.
No.
Ojejku. Dopiero śniadanko jadłem. Jutro live'a raczej nie, jutro raczej live'a nie.
Dopiero?
Trzeba między życie osobiste a live'y.
No dopiero śniadanie?
Co jest?
No serio, dopiero... UrKarma, kiedy ty wstałeś?
Ja wstałem o ósmej, ale ja jem późno śniadania, wiesz, bo jestem na takiej diecie, gdzie ja jem późno śniadania, koło dwunastej.
A. O.
Dopiero. Jem śniadanie zazwyczaj. O dwunastej? No i dobrze, bo później, im później zaczynasz, tym... Ktoś skoczył wyrwę z nas?
No, no.
O,
To co?
pamiętam, pamiętam. Są gdzieś tu. Na tym domku, na tym.
Ja lecę na razie tu.
Nie, na mnie są.
No sobie sobie kupię.
Tak.
Ej, skar na dachu leży w ogóle.
Ty.
Skar na dachu se leżał. Kumacie tacie?
Ty
Maszynista piwo, ty tam ogarniasz?
No, ogarnę.
Ej, skar chłopacy na dachu leżał.
Okej.
Ale farta mam. To skarb. Oj, biga chciałem.
Dobra, ale, ale mi laguje, Jesus Maria, nie wiem, co się dzieje.
Legenda? Tutaj są legendy, ale nawet jakby były, to bym nie chciał, bo mam skara. Chciałem właśnie skara.
Skary, skary jest spoko.
No, zaraz będę odkurzaczem.
Zobaczmy co.
Ej, chcesz skara? Chcesz tego skara?
Nie, może grać, ja mam jakąś...
Ja chcę.
Coś tutaj jest na ziemi, ja coś znajdę się.
Ja
Chyba
Bo ja na dachu go
chcę.
złoty dygielek wzięty.
znalazłem. O, to ja ci mogę dać digla, bo ja mam.
To daj złotego dygielka.
A moment, ktoś do mnie dzwoni.
Luzik.
To za chwilę ci już dam. Tutaj sobie pozbieram materiały.
Na pletek, siema. Kurczę. Dlaczego mi to tak laguje?
To przegramy. Ale już jest bardzo mało osób.
No, za chwilę kończymy. Myślę, że w ciągu pięciu minut.
Za jakieś dziesięć pięć minut może jeszcze.
O, na mnie? Dobrze. Z piętnaście osób myślę, więc szybciutko pójdzie. Na raz co?
Dawaj tego siorba. Dobra, już idę, chłopacy, do was.
Na mnie!
Ale ja bardzo chciałem skara. A tu leży wszystko.
Pomoże ktoś?
Ja idę pomóc. Już moim skarpem kochanym. A wy daw- ja w ogóle bardzo dawno grałem z skarem, a wy?
Czekaj, bo
O, to siorba ci będę mógł dać, bo mam.
będę potrzebował. Jeszcze jeden pewnie gdzieś tu jest. Ma ktoś tego siorba?
Ja mam.
To ja chętnie przyjmę.
I patrzcie to.
Uuu, skarek nieźle.
I chciałeś to.
No, przyjrzałbym się, bo mam tego fioletowego. Zawsze lepszy róż. Jeszcze jeden, ostatni.
Gdzie ten bambo strzela?
Z góry chyba, co? Gdzieś.
A jest tu. On chyba też skara ma. Tak, oni skara mają.
Dobra, mam, postawiłem.
Au. Auć. Auć, auć, auć. Co?
Aj! Nie siadło, nie siadło. Siadł się duszko, Shema Lencio. Hej, hej. Witam was wszystkich. Oj, maszynista piwa musi się postarać, żeby to ugrać.
Kurde, przegraliśmy to.
O. Ale sorki, bo ja jakieś lagi mam dziwne, może żona coś robi. Dobra, to do lobby, tak? To wychodzi?
Ja i jak wrócę ze spaceru, to będę mógł z wami zagrać.
Dobra, dobra, oko, oko, dla mnie oko.
Ok.
Dobra.
To ja nawet... To ja nawet nie wyłączam, bo to się... Ale to się ciocia nie opłaca. Bo to tylko przecież na chwilę idziemy.
Pół godzinki. Dobra, czy Jasio wychodzi? To papa Jasio, hej, hej. Jasio, tak wychodzisz?
Tak jakby długo nie...
Dobra, musimy nowy lobby stworzyć, bo jeśli to jest do Jasia należy.
Dobra. Siema, przetak, siema. Dobra, to dołączcie do mnie teraz, chłopaki. Czy ktoś jest na YouTubie? Ja w ogóle tego nie ogarnąłem. No i to właśnie takie są koncerty, ginie dziesięć osób. E, to zapraszam wszystkich. Jasio, ty nie idziesz na ten?
To ja, do, to ja do ciebie dołączę, dobra? Albo ja ci zaproszę.
Jasio?
Ja ci zaproszenie wyślę, jak wrócę, dobra?
Dobra, dobra, luzik. Dobra, hej, hej.
Czekaj, koronę ci dam.
Dobra, to daj, daj. Jeśli możesz.
Okej?
No.
Halo?
Masz koronę.
Okej, dzięki. To miłego, miłego spaceru, hej, hej.
Do, wyślę ci zaproszenie, pa.
Słychać mnie?
Hej, pa. Dobra, jest nas trójka, jest jeszcze czwarty do składu. Jest czwarty do składu, czy nie ma? Chłopaki, macie kogoś?
Nie, nie.
Hmm. Byśmy zagrali może normala. No dobra, to zagramy w trze... A ja mam, Kuba, to dawaj kogoś. Matrix, siema. Zapraszam, jeśli ktoś by chciał, do zaobserwowania mnie na innych fanpage'ach.
Mm. Kobieta.
Czysty jeniec, masz ten mikro, czy coś nie tak dzisiaj?
Jezu.
Z mikro?
Już nie słychać. To mnie słychać chyba. Halo.
O, teraz cię dopiero słychać, no.
Teraz.
Wcześniej cię nie było słychać.
A, a mikrofon miałem schowany.
Spoko, luzik czysty. Luzik, luzik. To e, Kuba, weź kogoś tam zaproś. Kamil, siema. Siema, witam.
Czemu ty masz dwa live'y na YouTubie odpalone?
Eee, chyba się jednym właśnie za dużo odpalił, co? No, bo...